Szczęść Boże, coś wam powiem. Wszyscy idą przed siebie, ale tylko niektórzy spoglądają na znaki i właściwie je interpretują. Bo na tych znakach czasem widnieje wezwanie do zawrócenia, a właściwie do nawrócenia. I ci, co w porę je zobaczą, ratują swoje życie. A reszta obojętnie na otoczenie zajmuje się sobą, zmierzając do przepaści. Nie da się ukryć, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Dla jednych będzie to powód do wielkich zmartwień, a dla innych nic nieznaczący fakt. Po prostu się tym nie interesują. Życie płynie spokojnie, z dnia na dzień, więc po co się martwić na zapas? Z jednego powodu, żeby uniknąć paniki w dzień sądu. Albo żeby nie mieć pretensji, że mnie Pan nie rozpozna, jak powiem, chodziłem za Tobą, słuchałem, gdy nauczałeś, mówiłem do Ciebie, Panie. Wydaje mi się, że lepiej zatrzymać się w drodze i zauważyć, że się zgubiło, niż iść z przekonaniem, że wiadomo, dokąd droga prowadzi. Zagubiony ma szansę na pomoc i odnalezienie. I bardzo mi się te słowa Jezusa podobają, bo mam pewność, że chociaż On jeden interesuje się człowiekiem, interesuje się mną i wychodzi mnie odnaleźć. Doskonale znam swoje postępowanie i nieraz chciałbym się ukryć, żeby mnie nikt nie znalazł. Tak ze wstydu. Ale z drugiej strony, jeśli On mnie nie odnajdzie, to co mi pozostanie? Sam sobie nie poradzę, by wyjść z tych zarośli, w które się wplątałem, może jak ta owca, co odłączyła się od stada. Dzięki temu wiem, że moja osoba sprawi komuś radość. I bardzo też przemawia do mnie owa kobieta, co to w poszukiwaniu jednego pieniążka porządkuje cały dom. Widzę w tym obraz człowieka, który sięgając dna, bo może ów pieniążek był ostatnim na życie, zaczyna sprzątać swoje życie. Ta zguba sprawiła, że doszedł do ściany i powiedział sobie dość takiego życia bez celu, bez myślenia, bez przyszłości. Wmawianie sobie, że jakoś to będzie, nie nadaje się do dłuższego funkcjonowania. Tak można powiedzieć po jakiejś tam porażce. Jeszcze jedno przesłanie z dzisiejszej Ewangelii warto wziąć do przemyślenia. Dlaczego Jezus chętnie przebywał z celnikami i grzesznikami? Bo oni żyli w prawdzie. Wiedzieli, jacy są i nie silili się, żeby wybielić swoje zachowanie, żeby ukryć swoje niedoskonałości i nie mydlić oczu, jacy to są wspaniałomyślni. Dlatego zapraszają Jezusa do siebie, bo i On nie mówi o fantazjach, ale o realnych problemach i daje konkretne rozwiązania. W tym wszystkim jest bardzo pokorny, bo jak rzekł święty Augustyn, że Jezus Chrystus, Bóg człowiek, dał nam przykład pokory, aby nas uleczyć z guza pychy. Tak wielka pokora Boga może ukrócić ludzką pychę, największą przeszkodę do zjednoczenia się z Bogiem i może człowieka wyleczyć z niej.
My w życiu doświadczamy tych trzech etapów, jakie opisane są dzisiaj. Jesteśmy zagubieni, trwają poszukiwania i możemy zostać odnalezieni. Trudno nam zrozumieć słowa Jezusa, bo przez lata zostaliśmy nauczeni, że społeczeństwo jest ważniejsze niż jednostka. Osoba, jej wartość, godność, prawa często zostają podporządkowane grupie, wspólnocie, partii, państwu i tak dalej. Nie tak jest w relacji do Boga. Jesteśmy jedną setną albo jedną dziesiątą całości, a więc nasz brak powoduje pustkę i umniejsza tej całości. Nie zapominajmy, że Bóg jest dla każdego człowieka w taki sposób, jak gdyby istniał tylko jeden człowiek. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.